Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Soboty z Zagadką. Kłaniam się niziutko, jak zawsze. E, I zaczynamy od rozwiązania zagadki poprzedniej. Zagadka poprzednia była dość taka skomplikowana, podchwytliwa, jak e, wedle tego, co dostałem od Was e, w odpowiedzi na, na tę zagadkę, e, według Waszych komentarzy. Otóż, o co chodziło? Wzrost decybeli w samochodzie przy wzroście prędkości e, nastąpił z sześćdziesięciu pięciu decybeli na siedemdziesiąt dwa decybele. I było pytanie, ilokrotnie głośniej zrobiło się w samochodzie. I tutaj dziękujemy Tadeuszowi Piłkowskiemu za bardzo fajny link podesłany w komentarzu pod poprzednim postem. Zamieszczę ten komentarz również w tym poście, abyście mogli sobie również wejść w niego i abyście nie przeoczyli tej, tego ciekawego artykułu. Otóż mi chodziło o natężenie dźwięku oczywiście. Jest to skala logarytmiczna, ponieważ od zera do stu czterdziestu decybeli to się przyjmuje tak, żeby łatwiej się określało to natężenie dźwięku, ale jest to skala logarytmiczna, zatem nie możemy tutaj tak liniowo tego rozpatrywać, tylko właśnie logarytmicznie. I dlatego wzrost z sześćdziesięciu pięciu na siedemdziesiąt dwa decybele to oznacza ponad pięciokrotny wzrost natężenia dźwięku. A jeżeli chodzi o głośność, to jest takie psychofizyczne pojęcie, już ponieważ to jest jakby odczuwalne przez każdego człowieka też tak naprawdę inaczej, ale przyjmuje się uśrednia, że w takiej sytuacji jest to ponad dwukrotny wzrost głośności, czyli volume po angielsku, loudness innymi słowy. Ale to wszystko w tym linku, który Wam podeślę w tym poście, także zapraszam do zapoznania się, naprawdę bardzo, bardzo ciekawa literatura. A dzisiaj zagadka z pociągami. Mamy dwa miasta, Lima, czyli stolica Peru, i Rio de Jan-, Rio de Janeiro, czyli nie stolica Brazylii, ale miasto w Brazylii. I pociągi między tymi miastami kursują i zakładamy, że w ciągu każdej doby ruszają dwa pociągi z każdego miasta, z Limy do Rio de Janeiro i z Rio de Janeiro do Limy. I zakładamy również, że zawsze wyruszają o tej samej porze dane dwa pociągi. Czyli w ciągu doby dwa wyruszają z Limy do Rio de Janeiro, dwa z Rio de Janeiro do Limy, ale ten pierwszy w ciągu dnia jak wyrusza, to wyrusza o tej samej porze z obu miast naraz. Podobnie ten drugi, ta sama pora i wyrusza. Czas drogi między Limą a Rio de Janeiro wynosi trzy godziny, trzy dni, przepraszam, trzy dni przemieszcza się ten pociąg. trzy dni, czyli siedemdziesiąt dwie godziny. Ok, jakie jest pytanie?
Ile pociągów podróżujących do Peru, czyli do Limy, zobaczy pasażer, który wsia- wsiada w pociąg jadący do Rio de Janeiro z Limy? Czyli jaką ilość pociągów zmierzających w drugą stronę zobaczy osoba, która wsiada w pociąg z Peru do Brazylii? Ile pociągów jadących w stronę drugą, czyli w przeciwnym kierunku niż on? Taka jest zagadka. Dziękuję bardzo, czekam na Wasze odpowiedzi i do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam.